Zapraszam wszystkich do kuchni Marioli. Moje przepisy są łatwe w przygotowaniu, smaczne i niedrogie. Witajcie wszyscy w kuchni Marioli. Dzisiaj przygotujemy młode ziemniaki i skrzydełka z rękawa do pieczenia. Danie jest ekspresowe i łatwe w przygotowaniu. Zapraszam na krótki filmik do wspólnego przygotowania tego dania. Dokładna lista składników właśnie się Państwu ukazuje. Kurczaka należy przyprawić i tutaj używamy dowolnej przyprawy. U mnie przyprawa do kurczaka tradycyjna. Do tego sól i papryka. Mieszamy. Kurczaka odkładamy. Ziemniaki młode obrałam i pokroiłam na połówki. I teraz przyprawiam je jedną łyżką przyprawy do ziemniaków oraz dodam sól. Dokładamy marchewkę. Polewamy odrobiną oleju. Dokładnie mieszamy. Ziemniaki posypię odrobiną koperku. I tutaj przekładam mięso. Uszykowałam sobie naczynie żaroodporne oraz worek do pieczenia mięsa. W ten worek wsypię ziemniaki i kurczaka. Końce worka mam zamknięte. I teraz robię kilka dziurek w worku. Tak przygotowanego kurczaka z ziemniakami wkładamy do piekarnika i pieczemy na funkcji góra-dół lub termoobieg około czterdziestu minut. Następnie sprawdzamy miękkość mięsa i ziemniaków i ewentualnie wyjmujemy już całe danie. czterdzieści pięć minut i wystarczy. Widać, że tu wszystko pięknie się przypiekło. Teraz ostrożnie trzeba otworzyć woreczek. Uwaga, para. O. Wspaniałe, ekspresowe danie z młodymi ziemniakami. Cudo. Ależ mięciusieńkie wszystko. Ojej. Niech to wszystko lekko ostygnie i już podajemy. No i nakładamy. Wspaniałe danie gotowe. Do tego surówka z młodej kapusty. Jeszcze spróbujemy. Ziemniaczek, marchewka. Mm. Mm.
Ten obiad jest przepyszny, ziemniaki mięciutkie, skrzydełka również. I to danie przygotowuje się bardzo szybko. Zamykamy je w worku, pieczemy, no i mamy wszystko gotowe. Ziemniaczki są lekko przypieczone, skrzydełka również, tak więc polecam Państwu przepis. Moi drodzy, subskrybujcie kanał, będziecie na bieżąco z moimi filmikami. Ja już dziękuję za obejrzenie mojego filmiku i zapraszam na kolejne.